Najczęściej zadawane pytanie ostatnio jest takie, gdzie mi się lepiej uczy, w której szkole, w której ze szkół. A ja zawsze niezmiennie odpowiadam, jeżeli chodzi o atmosferę pracy, jeżeli chodzi o młodzież, nie ma różnicy. Fajnie mi się pracuje w każdej szkole. No jeżeli chodzi o wyposażenie techniczne, no widzicie, co tu za mną jest. Przynajmniej no tutaj jest w ogóle bez porównania w innych szkołach, tak? Są projektory, jest telewizor w każdej klasie, jest miło, jest ciepło. No po prostu warunki są mega, mega fajne. Nawet tablica, która jest tutaj, jest tablicą taką tradycyjną i takie szczerze powiem wolę, dlatego że nie muszę biegać i prosić się o markery albo których w zasadzie nie dostanę, tylko potem sam muszę sobie je załatwiać. A kreda jest zawsze, także i poza tym jak się pisze, wiadomo, że uczniowie dużo błędów robią, więc łatwiej tak zmazać i potem napisać coś jeszcze raz, niż tam szorować tą gąbką i potem tak, także no pamiętacie, co mam na górce. Tutaj mam pełen wypas, a na górce mam grzyba nad sobą, który się rozszerza i się robi taki czarny, jeszcze bardziej. I tak jest, kurde, taki horror. Zawsze tak patrzę, co nam spadnie coś na mnie, czy nie spadnie we włosy. Także no ale to co zrobić? W tym roku znowu zabrakło farby. Bardzo się tym wszystkim podjarałem, gdy przeczytałem w głosie nauczycielskim dość straszenia. Zajmijcie się pensjami nauczycieli. No to się zajmuję i apeluję, żeby pensje nauczycieli były przywrócone do normalnej wysokości, nie z pozycji czarka, bo naprawdę każdy dyrektor szkoły, sprawiedliwy dyrektor szkoły myśli o nauczycielach, a nie o swoich znajomkach, przyjaciołach i sąsiadach, których pozatrudniał nieraz bez żadnego wykształcenia, bez magistra. Potem oni szybko, szybko robią jakieś wykształcenie sobie, robią jakieś kursy, coś, oczywiście na koszt szkoły, żeby to jakoś wyglądało. Z tymi medalami, krzyżami, kurczę, są ludzie, którzy dostają te, już są powieszani jak generałowie z Korei Północnej, a są tacy, którzy pracują naprawdę 25-30 lat, nie opuścili ani dnia. I co dostali? Gówno. W każdej normalnej szkole dodatki motywacyjne.
Są przyznawane wszystkim nauczycielom, jeżeli dobrze pracują, a wszyscy nauczyciele przeważnie dobrze pracują i każdy te 2-3% ma dla zasady. I wszystkie te profity są przyznawane nie przez jakiegoś apodyktycznego dyrektora, ale przez radę szkoły. Taka rada jest w każdej dobrej szkole i w skład takiej rady wchodzą przedstawiciele samorządu, czyli uczniowskiego, czyli uczniowie, nauczyciele, związki zawodowe, wszyscy ci, którzy mają jakiś wpływ na życie szkolne. I oni najlepiej wiedzą, jak dany nauczyciel pracuje i czy warto go wynagrodzić. I wtedy nie ma żadnego kumoterstwa, że tylko rodzina dyrektora, czy jego sąsiedzi, czy znajomkowie jacyś, którzy w ogóle nie uczestniczą w życiu szkolnym, nic nie robią, a dostają potężne benefity. Taka rzecz byłaby niemożliwa po prostu. Dobry dyrektor nie dzieli ludzi. Ja wiem, że skłóconymi lepiej się rządzi, ale to są takie rządy charakterystyczne dla komuny. A czasy komuny już się skończyły dawno i teraz mamy demokrację i teraz dyrektor w zasadzie nie jest dyrektorem, tylko powinien być liderem, który doradza, który motywuje, który dba o swoich ludzi, dba o całe środowisko szkolne, a nie tylko myśli, a może dołożę tam szwagrowi, a może tym tu zabiorę, a dostanie moja chrześniaczka, co by tu pokombinować, komu by jeszcze zabrać. No, to są chore rzeczy, to nie są duże pieniądze, ale chodzi kurwa o jakieś poczucie przyzwoitości. No niestety tak się dzieje w niektórych szkołach. Oczywiście mówię to bardzo ogólnie, nie o konkretnej szkole. No zobaczcie. <clears throat> No i zobaczcie. Codziennie tych jajek mamy od zatrzęsienia. Pomimo, że tych przepiórek zostało nam 7. Jajek mamy naprawdę mnóstwo. Czasami jest tak, że przepiórki przestają się nieść na zimę, ale nasze są jakieś dziwne. Także trochę się nie wyrabiamy z jedzeniem tych jajek.
Rzadko przychodzę do A, wiem, że wszyscy tęsknią. Ale nie mam po prostu czasu. Tu spędziłem młode lata jako młody nauczyciel. W tym budynku zaczynałem jako nauczyciel stażysta, a teraz tylko tutaj wpadam w odwiedziny. Rzadko jestem w budynku A, bo naprawdę obowiązki nie pozwalają, chociaż wiem, że wszyscy bardzo na mnie tam czekają i bardzo mnie lubią, kochają. No ale niestety ostatnio ich rozczarowywuję i nie przyjeżdżam często, nie przychodzę często do budynku A, ale obiecuję poprawę. Pozdrawiam. Zobaczcie, to jest kotek naszych sąsiadów. Jak tylko wchodzę do domu, niestety on chodzi ze mną. No i potem jak w Flintstonach muszę go wystawiać, a on drapie w drzwi. Ale nie mogę wziąć 10. kota, bo ktoś mnie tutaj zabije. Chodź do domu. Ja mam chyba jakiś magnes w dupie na te koty, ja nie wiem. Moja ulubiona klasa. Jako jeden z pierwszych wiem, kiedy są promocje w Biedronce.
Słuchajcie, i dzięki temu, że pracuję przy Biedronce, jeszcze nie w Biedronce, jeszcze mnie nie skusili wypłatą, ale już powoli się przymierzam. No to powiem Wam, że dzięki temu dowiedziałem się, że są promocje na pewne towary. Oczywiście jako człowiek z Poznania popędziłem tam szybko, gdyż myślami byłem przy tych, których najbardziej kocham i kupiłem drapaki dla kotów. No, korzystając z chwili przerwy, że jeszcze uczniów nie ma, chciałem troszeczkę powiedzieć na temat kolejnej afery, która szykuje się w szkolnictwie. Mianowicie nauczyciele masowo odmawiają poprawiania matur. I CK już wpadło na taki genialny pomysł, żeby wysyłają zawiadomienia o maturach, który jeżeli się nie wyśle takiego, nie odeślę odmowy, to jest tam taka klauzula, że w przypadku nieodesłania odmowy automatycznie traktują to jako zgodę w poprawianiu prac maturalnych i taki nauczyciel po prostu musi pojechać na sprawdzanie matur. Oczywiście jest to niezgodne z prawem i bardzo łatwo można to odkręcić, ale mimo wszystko no, jedna z koleżanek znalazła to wezwanie do poprawiania w spamie i żeby tego nie znalazła, to mówiła, kurde, musiałaby jechać. No ale oczywiście to jest tylko i wyłącznie teoria, nauczyciele nie są aż tak głupi, a przestają poprawiać te prace, no bo po prostu to są grosze. Na mnie CKE już nie stać od wielu, wielu lat. Po prostu uważam, że weekendy majowe są zbyt piękne, żebym za grosze siedział od rana do wieczora i poprawiał pracę. Nie wiem, czy wiecie, jak to wygląda. Po prostu nauczyciele się zjeżdżają do jednej ze szkół, są zamykani jak takie konklawe i od rana do wieczora poprawiają, poprawiają, poprawiają. Kiedyś jeszcze jakiś catering był, jakiś tam obiad dali czy coś. Teraz nie, jak nie weźmiesz własnych skibek, własnych kanapek, to będziesz kurwa na głodnego poprawiał. No i kilka kolejnych weekendów majowych, chyba najpiękniejszych w ciągu roku, masz gdzieś. I znowu za grosze robisz. I ludzie nie są aż tak głupi.
Już druga połowa stycznia, a ta choinka prawie w ogóle nie zgubiła żadnych igieł. No dla mnie szok. Ja nie wiem, co oni robią z tymi choinkami w Biedronce, ale kupiłem na początku grudnia. No już minęło półtorej miesiąca, a ona pewno wytrzyma jeszcze do następnych świąt. Normalnie już bym dawno ją wywalił, ale jest piękna, ładna, zielona. No niech nam dalej zdobi, tym razem ogród. A teraz, tak jak wam mówiłem, zobaczcie rybkę. Widzicie? Musimy jej pomóc, bo samo. I tu też. Po każdym przymrozku pamiętajcie, żeby w oczku rozbić tą taflę. Bo jak się zrobi gruba, po kilku dniach to jej już nie rozbijecie i jeszcze wam się rybki poduszą. Fakt, jeszcze jest zima, ale ja już sprzątam szklarnię, dlatego że no, już powoli będziemy się przymierzali do siania pomidorów i innych roślin. Mam nadzieję, że będziecie ze mną. Mam nadzieję, że razem coś wyhodujemy. Ale nie o tym dzisiaj. Słuchajcie, w moim wieku zauważyłem, że coraz mniej się podniecam, a coraz bardziej się wkurwiam. I sprzątam tutaj i słucham wiadomości. Wiecie co? Wszystkie państwa próbują jakoś tej Ukrainie pomóc. Nawet te najmniejsze, kurwa, którzy mają tam, nie wiem, po 5 czołgów, to 3, kurwa, odsyłają na Ukrainę. Ale, kurwa, nie Niemcy. Mało tego, jeżeli ktoś od Niemców kupił te ich Leopardy 1 czy 2, to nie może ich przekazać do Ukrainie, no bo tam jest w kontrakcie, że Niemcy się muszą zgodzić na to, a oni się nie zgadzają. No to o co tu chodzi? Wszystkie państwa próbują pomóc, a Niemcy, kurwa, najpierw wysyłali hełmy, chyba jeszcze te takie po niemieckie, hitlerowskie, a teraz mówią, że może w lipcu, jak odmalujemy, to wyślemy Ukrainie 8 leopardów. Hello! Bundeswehra to jest jedna z największych armii świata. No to kogo wy w chuja robicie? I w związku z tym mam takie przesłanie do przewodniczącej Komisji Europejskiej, bo wiem, że mnie ogląda. Kobieto, what's wrong with you? Can't you see that the pact Ribbentrop-Mołotow is still working? I'm watching you.
O, koci miętkę nawet dali. A co tutaj jeszcze jest? O kurczę, zobaczcie. Jeszcze jest taka piłeczka. Kurde, człowiek się cieszy jak murzyn z lusterka. Taki jeden drapaczek po tych wszystkich rabatach kosztuje 10 zł. Nawet nie wiecie, jak to cieszy serce poznaniaka. No co? Dobrze. To śpimy sobie razem. To sypiemy. Dobra. Czekaj, czekaj. Zioło to zioło. Nowy towar. Nie zna życia ten, kto nie obcinał 9 kotom pazurów. Ja co miesiąc muszę obcinać 9 razy 4, 18, 36 łapek, znaczy pazurek, znaczy pazurki przy łapkach. Natomiast no nie jest to łatwa robota, powiem Wam szczerze. No i dlatego kupuję te drapaki, żeby te przerwy między tym manikirem troszeczkę wydłużyć. Proszę, zobaczcie, jak drapią. Widać, że i koci miętka działa, <clears throat> i drapaki działają. Jest ok. Słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam na następne wydanie, prawdopodobnie jak zwykle przyszły weekend. A teraz żegnam Was i jeszcze raz pozdrawiam. Wasz Belfer Wybitny i Marcinek.